Tutaj Olek już lata, ale wiatr jest taki około 4 metrów na sekundę. Tak podejrzewam, bo chwilami Olka stawiało w pion. Tutaj Waldi robi za wskaźnik. Za wskaźnik, no. Krzysiu próbuje. A, pójdzie, ma mocny silnik, to. Oj, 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 oj. Oj, oj, to było. Uuu. Słoneczko, nic nie widzę. Ale daję sobie radę. Starty są karkołomne. Przed chwilą Michał wylądował. Tutaj na Nemo. Co się nabał, to jego. Ważne, że cały wylądował. Wstaje, wstaje, dobrze. Pójdzie. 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 Mistrzunia startów. Jancio w górze. A tutaj Olo orzeł lata pięknie, powolutku, spokojnie na buranku. Olo lubi takie 5 metrów na sekundę w nos. Tutaj Krzysiu, kolejne zajście. Kolejne zajście. O, żeby tylko mnie nie puknął. Ach, piękne chmurki, aż się prosi nad chmurki iść. No zaraz startuję. Jasiu cudaczy.
Il sole sembra un faro acceso sulle dune, tinge col suo mistero di rosso le lagune. La notte e la luna sulla spiaggia sono spose, gli Amori poi cadranno come petali di rose.
Io mi sdraiavo lì, dove riposa l'onda, avvolta in un tapis, restavo sulla sponda, poi guardavo verso il mare, scrutando l'orizzonte come chi vuole scoprire dove l'acqua la sua fonte. Aia, aia, la sto aspettando, aia, aia,
Però io sto morendo.
Aia, aia, la sto aspettando, aia, aia,
Però io sto morendo.
Il sole ballava, la luna rideva, il cuore piangeva,
Lei mi guardava,
la pelle bruciava, la mano tremava,
il cielo si apriva, lei mi guardava.
Un giorno ascoltai una voce dal mare, fragile mi lasciai da lei affascinare.
Si racconta che da allora c'è il pianto d'una sirena che svanisce con l'aurora e torna ogni luna piena.
Aia, aia, la sto aspettando, aia, aia,
Però io sto morendo.
Aia, aia, la sto aspettando, aia, aia,
Però io sto morendo.
Il sole ballava, la luna rideva, il cuore piangeva,
Lei mi guardava
e la pelle bruciava, la mano tremava, il cielo si apriva,
lei mi guardava.
Panie Olku, jak to się dzisiaj panu latało?
Bardzo dobrze. Start był bardzo dobry, przy pomocy i z pomocą. Termiki nie było. Latałem godzinę 20 minut. Wypaliłem 5,5 litra.
No to super. Panie Janku, jak się panu dzisiaj latało?
Oj, się latało, się latało. Fajnie, kurde. Bo godzinę i 20 minut latałem.
<laughs> O cholera.
A latam, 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 a Janek się tego troi, kurwa, perfumuje, kremuje, kurwa. A to kurde, no poczekaj, cię skremują, kurwa, później, nie?
A ja latam, kurwa, paliwo mi się kończy, a on kurwa.
Paliwo mu się kończy, kurczę.
A ten lata i lata.
Tutaj pokazujemy najnowszą wersję skrzydła Vox 29 dla Darka, żeby wersja WRC potrójne 3D.
W wersji WRC. 3D.
Made Inter lepszy.
Jedna D, drugie D, drugie D, a trzecie mam.
Made Inter lepszy, kurczę. No, no. Słuchajcie, a może ja bym wystartował na tym, kurczę, jak chcesz.
No spróbuj.
No, kolega Darek postawił prawidłowo skrzydło, namawiamy, żeby leciał, ale on nie chce, kurde, Felek mówi.
3D.
Jeszcze nie ma.
On mówi, że poczeka na 4D dopiero.
Na turbo.
Na turbo WRC 4D, kurczę.
Kurwa, turbo.
Ale postawił ładnie skrzydło, więc cóż więcej chcieć, kurczę. No tylko latać, kurczę, tylko latać. Tylko latać. Nie? To jest wersja szybka.
Nie latał?
To, co my tutaj preferujemy.
Na silniku?
No, nukleon jest w takim samym stanie, kurczę, w tym samym miejscu. No i się stawia za środkową lineczkę i skrzydełko bajka wstaje.
Tam jest jakaś, wiesz, taka stara brzeg.
I tutaj nawet żeśmy próbowali przy bezwietrzu i było cacy. Darek będzie teraz próbował przy pomocy tych patentów jankowych. Wiatr jest 0, 0, nic, a może i mniej nic. Nie? Nie. No i próbuj, próbuj.
Tak trochę.
No w kierunku na samochód Waldka.
No tak na choinkę dla ciebie.
Na chojarkę. Na towarzyszkę chojarkę. No Darek, dawaj, bo kurczę już komary się dobierają mi do dupy. Patrzymy, jak wstaje skrzydło z tym patentem. No jak, no normalnie szeroko ręce. Do góry ręce!
Dajesz, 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 dociągaj.
No, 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 już pięknie wstanęło. Dobra, już Darek, szybciej, szybciej, szybciej to polecisz, szybciej! Szybciej to polecisz. No i przy bezwietrzu, zaśrodkowe tasiemki, patent 4D, <laughs> Made in...
Dlatego się nazywał Topolem, bo to poleci, kurwa ja.
To pole, kurczę, to poleci. To ma, tak skazali towarzysze druzi.
Zobacz, ale jeden koń mechaniczny się zmęczył.
Co?
Jeden koń mechaniczny się zmęczył, usiadł.
Jeden kuj.
Jeden koń mechaniczny.
Oj kurczę, mamy ubaw. Chłopie, ubierajmy się, bo nas tutaj zjedzą.
Imperializm.
Tutaj grzeje Sasza. Nowy kolega przyjechał, no bardzo dawno nie latał. Bardzo dawno nie latał.
No i poleciał Sasza. Poleciał Sasza. Oj kurde, no. Przestraszył troszkę. Przestraszył troszkę. Sasza, stare skrzydło. No ale kurczę. No jakoś dało sobie radę. Skrzydło nowa, jakaś X-ray. O. Solówka po przejściach. No, nie na druty, nie na druty. No ładnie wystartował. Warunki lajtowe, zero wiatru. No, Sasza.
No zobacz, te.
Normalnie na czubku głów albo i trochę wyżej ręce podniesione. To jest, wiesz, szczególnie na zimę to jest bardzo dobre, bo krótko polatasz. <laughs> No gdzieś tam po tych, żeby tylko nie w sosenki.
No daję sobie radę.
Daj se radę, no chłopina, kurczę. Wiesz, jeszcze... Oj.
No i...
Dobrze, kurczę, koszem o ziemię, ale kurczę.
Nie, dam radę, dam radę.
Ale dam radę. Super. No, skończyliśmy latanie, Janek nas tutaj rozbawia, nas komary tną, a Janek ma swoją teorię do tego, jaką?
Bo jakby kawałek chciała, to bierze i kąsa, nie? A jak widzi taką wielką planszę, to nie wie, gdzie ma ugryźć. Lata dookoła i nie gryzie.
<laughs> Cudaczy nasz Jaśko.